Jest coś, co musisz wiedzieć. Ktoś w milczeniu nosi głębokie uczucie do ciebie od bardzo dawna. Miłość, która była skrywana, chroniona z obawy lub niepewności, ale która nigdy nie przestała istnieć. Ta osoba obserwuje, czuje i czeka na odpowiedni moment, aby otworzyć swoje serce. Czy zastanawiałeś się, kim to może być? Co więcej, czy jesteś gotowy przyjąć prawdę, która może wszystko zmienić? Ten moment się zbliża, a wyznanie, które było tak ukryte, jest na krawędzi ujawnienia. Zwróć uwagę, może być bliżej niż się spodziewasz. Może zauważyłeś drobne sygnały, spojrzenie, które trwa dłużej niż powinno, niespodziewane milczenie w trakcie rozmowy, a może gesty, które były tak subtelne, że można je było łatwo zignorować. Ale teraz już nie ma jak tego unikać. Ta osoba walczy ze swoim własnym strachem, z wątpliwościami dotyczącymi tego, jak zareagujesz. To uczucie nie jest ulotne. Zostało zbudowane w miarę upływu czasu, w każdym szczególe, w każdym momencie spędzonym razem, nawet jeśli pośrednio. Serce tej osoby jest pełne pytań i niepewności. Czy czujesz to samo? A co jeśli ujawnienie tych uczuć będzie końcem wszystkiego? Te wątpliwości są stałe, prawie duszące, ale siła uczucia, które ona czuje, jest większa. Czy możesz sobie wyobrazić, jak trudno jest ukrywać taki sekret, podczas gdy każdego dnia bliskość tylko sprawia, że to, co jest w niej, rośnie? Ta osoba jest tak blisko, że może nigdy jej nie podejrzewałeś. Może to być ktoś, kogo uważasz za przyjaciela, ktoś, z kim dzielisz części swojego dnia bez większego zastanowienia, a może nawet ktoś, kto wydaje ci się, że nigdy nie spojrzałby na ciebie w ten sposób. Ale prawda jest taka, że za każdym uśmiechem kryje się lawina emocji, które ona skrywa. A teraz wszechświat zdaje się poruszać. Drogi krzyżują się w inny sposób, pojawiają się nowe możliwości. Bariery, które wcześniej powstrzymywały ją przed mówieniem, zaczynają się rozpadać. To uczucie ma być teraz przed tobą, bez masek, bez owijania w bawełnę. A kiedy nadejdzie ten moment, będziesz musiał podjąć decyzję. Jak zareagujesz? Zastanów się przez chwilę. Kto jest zawsze przy tobie, nawet w najtrudniejszych momentach? Kto zna twoje lęki i marzenia jak nikt inny? Kto chce być obecny, nawet gdy nie jest to konieczne? To nie są przypadki. Każdy wybór, każdy gest miały na celu pokazanie czegoś, czego słowa jeszcze nie zdołały wyrazić. Może tego nie zauważyłeś, ale prawdziwa miłość jest właśnie taka. Nie krzyczy, nie żąda, ale jest obecna w każdym detalu. Obserwuje z daleka, kiedy potrzebujesz przestrzeni, ale jest też tam, aby cię podtrzymać, kiedy myślisz, że upadniesz.
Szanuje twoje tempo i granice, nawet jeśli to boli. A ta miłość teraz jest bliżej ciebie niż kiedykolwiek. Twoje kroki prowadzą cię do momentu, w którym wszystko zostanie ujawnione. Gdy ta osoba wreszcie odważy się powiedzieć, co czuje, może to zmienić twoje życie w sposoby, których jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Możesz stanąć w obliczu miłości, która była pielęgnowana z cierpliwością, troską i z intensywnością, którą niewielu ma szczęście znaleźć. Ale ty? Czy jesteś gotowy, aby dostrzec to, co było tam zawsze? Aby zaakceptować, że czasami miłość, której szukamy, jest tam, gdzie najmniej się spodziewamy? Bądź uważny, ponieważ serce nie kłamie. Te znaki, które zignorowałeś, mogą w rzeczywistości być kluczem do zrozumienia tego wszystkiego. Ta osoba jest na skraju otwarcia serca, a kiedy to nastąpi, nie będzie już odwrotu. Będzie to moment czystej prawdy, całkowitego oddania. Czy będziesz w stanie spojrzeć na to wyznanie z taką samą uczciwością? Czy jesteś gotowy, by przyjąć to, co się z nim wiąże, niezależnie od tego, jakie to będzie? Czy może jeszcze nie jesteś gotowy na coś tak prawdziwego? Pomyśl o tym. Kto cię zaskoczył niespodziewanym gestem czułości? Kto wydaje się rozumieć cię w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi? Kto wydaje się strzec części ciebie, jakby świat nie miał sensu bez twojej obecności? Te odpowiedzi mogą cię bezpośrednio zaprowadzić do serca tej historii. Decyzja się zbliża i będziesz musiał wybrać. Zaakceptujesz tę miłość, czy pozwolisz jej przeminąć? Pozwolisz, aby prawda stworzyła nową drogę dla was obojga? Czy odsuniesz się, zanim dasz szansę temu, co może być największym uczuciem twojego życia? Odpowiedź jest w tobie, ale wiedz jedno. To, co ma się wydarzyć, to nie byle co. To deklaracja, która pochodzi z miejsca odwagi, z serca, które wybrało ciebie ponad wszystko. Nie pozwól, aby strach lub wątpliwości uniemożliwiły ci zobaczenie tego. Prawdziwa miłość jest rzadka, a kiedy się pojawia, musimy być gotowi, aby ją przyjąć, ze wszystkimi jej niepewnościami i obietnicami. A kiedy nadejdzie ten moment, pamiętaj, wszystko, czego ta osoba chce, to żebyś znał prawdę. Żebyś zrozumiał, jak bardzo jesteś wyjątkowy, jak bardzo jesteś kochany, nawet jeśli nigdy tego nie prosiłeś. Teraz reszta jest w twoich rękach. Jesteś gotów, aby usłyszeć, co ma ci do powiedzenia? Możesz nawet próbować unikać myślenia o tym teraz, ale prawda jest taka, że na jakimś poziomie może już coś poczułeś. Może umknął ci chwila połączenia lub zracjonalizowałeś sygnały jako gesty przyjaźni lub zwykłej uprzejmości.
Ale w głębi duszy, czy nigdy nie zastanawiałeś się nad powodem pewnych działań, pewnych słów? Co czyniło je tak wyjątkowymi, tak specyficznymi? Ta osoba, która nosi to uczucie do ciebie, żyje w ciągłym konflikcie. Każdy uśmiech, który ci ofiarowuje, jest szczery, ale niesie ciężar niewypowiedzianej prawdy. Każda chwila spędzona przy tobie to mieszanka radości i bólu. Radości z bycia blisko ukochanej osoby, bólu z powodu niepewności, czy ta bliskość wystarczy, by spełnić to, czego naprawdę pragnie. Czy jesteś w stanie wyobrazić sobie ten ciężar? I jeszcze, czy zastanawiałeś się nad odwagą, jakiej potrzeba, aby w końcu zdecydowała się otworzyć swoje serce? To nie dzieje się z dnia na dzień. To wynik bezsennych nocy, wewnętrznych walk, mentalnych prób, w których wszystko mogłoby się udać albo skończyć w absolutnej ciszy. Ta osoba przygotowuje się do skoku w nieznane. Skoku, na który tylko prawdziwie zakochani są w stanie się zdobyć. A ty? Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to będzie, gdy te słowa w końcu zostaną wypowiedziane? Lubię cię, zawsze cię kochałam. A może coś jeszcze bardziej emocjonalnego, bardziej bezbronnego? Jak zareagujesz, gdy usłyszysz te słowa? Uśmiechniesz się? Zaniemówisz? Pozwolisz sobie coś poczuć, czy natychmiast wzniesiesz mur? To pytania, którym prędzej czy później będziesz musiał stawić czoła. A wiesz, co jest najbardziej intrygujące? Ten moment może być znacznie bliższy niż myślisz. Może to być dzisiaj, jutro, w trakcie następnej rozmowy. Może to być w niespodziewanej wiadomości, w spotkaniu, które wydawało się przypadkowe, ale jest pełne intencji. Ta osoba zbliża się coraz bardziej do granicy między milczeniem a wyznaniem, a ty jesteś tego powodem. W międzyczasie pomyśl o chwilach, które już przeżyłeś z tą osobą. Czy kiedykolwiek czułeś, że jest coś wyjątkowego w sposobie, w jaki na ciebie patrzy? Czy zauważyłeś troskę w drobnych detalach, gestach, które choć dyskretne, wskazują na większą niż zwyczajna dbałość? Prawdziwa miłość rzadko objawia się w oczywisty sposób. Pokazuje się w najprostszych aktach, w rzeczach, których nie prosimy, ale które otrzymujemy, ponieważ ktoś zauważył, że ich potrzebujemy. Twoje kroki i decyzje, nawet te najbardziej rutynowe, mają bezpośredni wpływ na tę osobę. Za każdym razem, gdy się uśmiechasz, nawet bez intencji, ona zachowuje ten moment jako mały skarb. Za każdym razem, gdy mówisz o swoich marzeniach, wyobraża sobie, że jest ich częścią. I za każdym razem, gdy okazujesz swoją wrażliwość, ta osoba odczuwa pragnienie bycia przy tobie, aby wspierać cię na wszelkie możliwe sposoby. Teraz zadaj sobie pytanie, czy jesteś otwarty na przyjęcie tej miłości? Czy jesteś gotów spojrzeć na ludzi wokół ciebie innymi oczami? Bo prawda jest taka, że kiedy nadejdzie ten moment, nie będzie już miejsca na wątpliwości ani na wycofanie się. To będzie decydujący moment, w którym zarówno ty, jak i ta osoba odkryjecie, co naprawdę istnieje między wami.
Ale wiedź o tym, wyznanie, które nadchodzi, nie dotyczy tylko tego, co czuje ta osoba. Chodzi o to, kim ona jest, co ceni, czego oczekuje od przyszłości. To całkowite oddanie, bez gwarancji, bez warunków, a to jest coś, na co niewielu ma odwagę. Ta osoba nie prosi cię, abyś natychmiast odwzajemnił jej uczucia, ani nie próbuje stawiać cię w niewygodnej sytuacji. Chce tylko, żebyś wiedział, żebyś zrozumiał głębię tego, co było skrywane przez tak długi czas. A jednak wątpliwość nadal pozostaje. Czy jesteś na to gotowy? Nie tylko, żeby usłyszeć, ale żeby naprawdę zrozumieć wagę tych słów? Czy jesteś gotów przyjąć uczucie tak czyste, tak pełne znaczenia, nawet jeśli nie wiesz dokładnie, jak na nie odpowiedzieć? Z drugiej strony, jeśli zdecydujesz się nie odwzajemniać, jeśli twoje serce jest już gdzie indziej lub jeśli po prostu nie jest to dla ciebie odpowiedni moment, wiedz, że ta osoba również przygotowuje się do zaakceptowania tej możliwości. Prawdziwa miłość w końcu nie wymaga niczego w zamian. Ona tylko pragnie być zrozumiana, szanowana i przede wszystkim doceniona za to, czym jest. Więc co zrobisz? Czy pozwolisz, by to odkrycie stało się początkiem czegoś niezwykłego? A może zdecydujesz się utrzymać wszystko tak, jak jest, nie zmieniając biegu swojego życia? Bez względu na wybór będzie on ostateczny. A bo kiedy ktoś zdoła zebrać dość odwagi, by odsłonić swoje serce w ten sposób, wpływ jest trwały dla obu osób. Możesz dalej żyć, nigdy nie poznając prawdy, ale jedno jest pewne. Ta osoba już dłużej nie może. Czas milczenia zbliża się ku końcowi. Słowa, które były skrywane przez tak długi czas, są gotowe stać się czymś realnym, czymś, czego nie będziesz mógł zignorować. Moment jest bliski, a ty jesteś centrum tej historii. Zwróć uwagę, miłość, nawet szeptana, ma siłę, której nikt nie może zaprzeczyć. A teraz ona zmierza prosto do ciebie. Czy jesteś gotów? Czy to czujesz? Intensywność sekretu, który był skrywany w ciszy przez tak długi czas. Miłość, która rosła w cieniu, ale nigdy nie straciła swojej mocy. Jest pewna prawda, która wkrótce wyjdzie na jaw, taka, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat wokół siebie, a co najważniejsze, siebie samego. Osoba, która nosi te uczucia, żyje w ciągłym konflikcie. W każdej interakcji rozgrywa się gra emocji, której być może nigdy nie zauważyłeś. Bitwa między pragnieniem otwarcia się, a strachem przed tym, co może się wydarzyć. Strach przed utratą tego, co już istnieje. Strach, że słowa nie będą wystarczające, by wyrazić głębię uczuć.
Ale jest coś, co musisz zrozumieć. Prawdziwa miłość nie rodzi się z wielkich deklaracji ani ekstrawaganckich gestów. Rozkwita w prostych momentach, w niedomówieniach. To to dyskretne spojrzenie, sposób, w jaki ona słucha każdego twojego słowa, jakby było najważniejszą rzeczą na świecie. To sposób, w jaki zawsze zdaje się wiedzieć, czego potrzebujesz, nawet zanim o to poprosisz. A teraz to uczucie osiąga swój limit. Cisza, która chroniła tę miłość, rozpada się, a jej miejsce zajmuje odwaga. To odwaga, która nie przychodzi bez kosztów, która została zbudowana z lęku, wahania i przede wszystkim nadziei. Nadziei, że przynajmniej będziesz gotów słuchać, zrozumieć. Czy potrafisz wyobrazić sobie ciężar, jaki ta osoba nosi? Spędzając dni u twojego boku, dzieląc się śmiechem, historiami, a nawet ciszą, podczas gdy w jej wnętrzu pulsuje niekontrolowany cały wszechświat emocji? To nie jest łatwe zadanie. Ale mimo to wybrała czekać. Wybrała odpowiedni moment, a może po prostu moment, w którym nie mogła już dłużej wytrzymać. A teraz pytam, czy jesteś gotowy, aby słuchać? Aby zobaczyć poza to, co zawsze uważałeś za normalne, zwykłe? Ponieważ to objawienie nie będzie dotyczyć tylko tego, co ta osoba czuje. Będzie dotyczyć tego, jak wybierzesz zareagowanie. Jak zdecydujesz się poradzić sobie z czymś, co może zdefiniować na nowo, co uważasz za możliwe w związku. Wyobraź sobie przez chwilę dowolny dzień. Być może w trakcie trywialnej rozmowy atmosfera się zmienia. Ton jej głosu staje się poważniejszy, jej oczy szukają twoich z intensywnością, której nigdy wcześniej nie zauważyłeś. Słowa zaczynają się pojawiać, na początku niepewnie, ale zyskując siłę, gdy pozwala mówić sercu. I wtedy mówi. Opowiada wszystko, co latami trzymała w sobie, bez filtrów, bez masek. Jak zareagujesz? Będziesz milczał, próbując przetrawić to, co właśnie usłyszałeś? Czy może w głębi serca coś w tobie już wiedziało? Już podejrzewało, że jest tam coś więcej, coś, co wykracza poza pozory? Może zauważyłeś i wolałeś ignorować to z obawy przed tym, co to może znaczyć dla was obojga. Ale teraz nie ma już odwrotu. Prawda nadchodzi i przynosi ze sobą wybory. Możesz zdecydować się zaakceptować tę miłość, otworzyć się na nią i odkryć całkowicie nową ścieżkę. Lub możesz wybrać, aby utrzymać rzeczy takimi, jakie są, szanując uczucia tej osoby, ale jasno dając do zrozumienia, że nie jesteś gotów na odwzajemnienie. Żaden z wyborów nie będzie łatwy, ale szczerość jest niezbędna, ponieważ na końcu to, co ta osoba najbardziej pragnie, to nie obietnica, lecz szczera odpowiedź. Coś, co pokaże, że wysiłek, wrażliwość nie poszły na marne. I nawet jeśli odpowiedź nie będzie taka, jakiej oczekuje, sam fakt, że w końcu będzie mogła powiedzieć prawdę, będzie już ulgą, wyzwoleniem Teraz zapytaj siebie, kim jest ta osoba. Może to być ktoś, kogo uważasz za bliskiego przyjaciela, ktoś, kto zawsze był przy tobie. Lub może to być ktoś, kogo na pierwszy rzut oka nigdy byś nie podejrzewał, ale kto przy bliższym spojrzeniu sprawia, że wszystko zaczyna mieć sens. Może to być współpracownik, sąsiad, nawet ktoś, kogo widzisz codziennie, ale nigdy naprawdę nie dostrzegasz. Zwróć uwagę na szczegóły. Na sposób, w jaki się o ciebie troszczy, jak zawsze stara się przynieść odrobinę więcej radości do twojego dnia, nawet w najmniejszych rzeczach. To są wskazówki, znaki miłości, która nie wymaga niczego w zamian, ale która jest tam, stała, czekająca na moment, aby zabłysnąć. I co ważniejsze, zapytaj siebie, jak się czujesz. To objawienie może cię zaskoczyć, ale w głębi duszy, czy jesteś gotów, aby sobie z tym poradzić? Czy jesteś gotów otworzyć serce nawet tylko po to, aby zrozumieć, co ta osoba czuje? Ponieważ niezależnie od tego, co postanowisz, jedno jest pewne. Ten moment zmieni wszystko. Cisza, która wcześniej chroniła, teraz musi zostać przełamana. Słowa, które były uwięzione, w końcu mają nabrać życia. I ty jesteś w centrum tego wszystkiego. To dla ciebie ta osoba zdecydowała się zmierzyć ze swoimi lękami, niepewnościami. To dla ciebie postanowiła, że warto zaryzykować wszystko. A kiedy nadejdzie ten moment, pamiętaj, prawdziwa miłość to rzadki dar. Nie wymaga doskonałości ani natychmiastowych odpowiedzi. Ona tylko prosi, aby ją rozpoznać, aby zobaczyć ją taką, jaka naprawdę jest. Więc gdy słowa w końcu zostaną wypowiedziane, bądź obecny. Słuchaj uważnie, z empatią, a przede wszystkim bądź szczery z tą osobą i z samym sobą, bo to, co ma się wydarzyć, nie dotyczy tylko uczuć. To kwestia odwagi, to kwestia wrażliwości, a przede wszystkim to kwestia możliwości czegoś niezwykłego, czegoś, co być może nigdy sobie nie wyobrażałeś. Wybór należy do ciebie. Moment jest blisko. Jesteś gotowy? Prawdziwa miłość może być bliżej, niż ci się wydaje. Zarejestruj się, polub i skomentuj. Czy przeżyłeś coś podobnego? Podziel się swoją historią w komentarzach.